Cześć, witajcie.
Dzień dobry. Z tej strony Wojtek. Witajcie w nowym odcinku.
Co my dzisiaj, Wojtek, zaprezentujemy? Nasz nowy nabytek, nie? W drugą stronę musisz, Wojtek, odkręcać, zobacz tutaj. Bo musimy zrobić zmianę oleju w tym nowym nabytku i odkręcaj śrubę. Mocno, na dół, na dół musisz mocno nacisnąć. O, elegancko i odkręcaj. Jak będziesz widział, że już będzie się lał tutaj olej z tej śruby, to tutaj ta ma, tata ma uszykowaną taką bańkę, to co żeśmy wlali paliwo. I tak, moi drodzy, to jest, <laughs> że tak powiem, nasz nowy nabytek na działkę. Kupiliśmy taką yy, glebogryzarkę. Oczywiście działkę już ma pokopaną, ale chodzi mi o to zawsze, żeby na wiosnę yy, tą ziemię trochę zruszyć. I kupiliśmy takiego Mustanga, tam kupiłem od znajomego z pracy. Yy, ile dałem za tą maszynę? Za tą maszynę zapłaciłem czterysta złotych. Czy to dużo, czy to mało? Nie wiem, mi się wydaje, że to taka dobra cena. Wojtek, tu uważaj, bo zaraz się olej poleje, nie? Musisz zamontować tą, tak wiesz, weź już klucz na bok. Weź klucz na bok. O, zobacz, widzisz, tutaj to będzie tak ładnie stało. O, zobacz, czekaj, tak. I tu musisz tak, i żeby tutaj, żeby ci ta nakrętka nie spadła do środka do butelki. Trzymaj nakrętkę. Trzymaj nakrętkę. I odkręcaj. O, widzisz, jaki czarny, brzydki olej?
Ja potrzymam.
To trzymaj tak, żeby się nie wylało, Wojtek, żeby do butelki leciało. Wojtek, tak musisz trzymać. Tu przyciśnij. Tu, o, żeby na środku było. Wojtek! No trzymaj! No czemu nie trzymasz? Tak trzymaj. Żeby leciało do środka do butelki. Do środka do butelki musisz tak tu zrobić, o. O, jeszcze lepiej. Dobra, tata ci już nie będzie tutaj przeszkadzał. Śrubkę...
Mam całe ręce to
To masz ręce brudne, to się umyje. I tak, moi drodzy, gadu gadu, my tutaj robimy zmianę oleju, paliwo już mamy nalane.
No, gdzie te pali?
No tak musisz blisko przyłóż, blisko przytrzymaj, żeby leciało do środka, żeby nie leciało na trawę. Poradzisz sobie. Się ubrudzisz, to się nauczysz. Tam się nie przejmuj. No i tak, kupiłem tą maszynkę, tak jak już mówiłem, żeby właśnie na działce na wiosnę sobie zrobić. I dzisiaj robimy takie uruchomienie.
Dużo tego oleju.
No dużo tego oleju, trzeba zmianę zrobić. Tutaj znalazłem na działce, miałem tam jakiś olej. Four Stroke Engine Oil, to jest właśnie olej do silników czterosuwowych. I tym olejem zalejemy tą maszynę. Zaraz musimy oczywiście ją tutaj na boczek przestawić, żeby ten cały olej wyleciał. No i zobaczymy, uruchomimy ją. Nie wiem tutaj jeszcze, jak to tutaj wszystko, jak to działa. Tutaj pewnie będzie ssanie.
Tata, przestań, no bo...
Nie, tutaj jest jakiś żółw, zając. Tam trzymaj, Wojtek, żeby leciało. Zaraz musimy tutaj tą maszynę obczaić. Nalaliśmy trochę paliwa. No i zobaczymy, nie?
O, ja tutaj coś leci. Tutaj coś leci.
Z tego, co właśnie ta osoba, od której kupiłem maszyna, gdzie ci leci?
No tutaj coś leci.
No to nic, tutaj trochę poleciało. Właściwie to powinniśmy wykręcić yy, miarkę, Wojtek, żeby olej szybciej leciał. Widzisz? Zobacz. O, tata od razu mógł tak zrobić. Tylko tu gadu gadu do telefonu i tak to jest. Tam pilnuj!
No i spuszczamy olej, zalejemy tutaj. Yy, Wojtek będzie lał nowy olej. Tata ci tu, tata ci tutaj wszystko pokaże, ile tutaj musi być yy, odpowiedni stan na miarce i, i spróbujemy odpalić tą maszynę.
Kapibara.
Najwyżej Wojtek trochę ponagrywa, nie? <laughs> No nic, no co mam ci powiedzieć. Tutaj mamy papier. Nie w trawę! Tu masz papier, zobacz. W trawę się nie wyciera. Także uruchamiamy dzisiaj maszynę i będziemy dzisiaj sadzić cebulę.
Nie wycieram. I dałam mi tego kosiarka nie rozwaliła.
A później, Wojtek, będziemy musi, musimy trawę kosić, bo już mamy trawę do koszenia. Roboty opór na działce. Także będziemy ostro na działce działać, nie?
Ja muszę trzymać ją.
Dobra, my się rozłączamy, robimy zmianę oleju i widzimy się, jak będziemy uruchamiać maszynę. I spuszczamy resztę oleju. Widzisz, Wojtek, jak z tatą fajnie jest? Podobają ci się takie roboty?
Tak mi trochę robię.
No i dobra. No myślę, że olej mamy już spuszczony. Dobra, teraz tak. To trzeba będzie... To trzeba będzie...
Wyleć na trawę.
Tak, na trawę. To trzeba będzie zutylizować. Wytrzyj sobie ręce. Ja tutaj to zakręcę, żeby to się nie pobrudziło. I to się w odpowiednim miejscu zutylizuje. Wojtek, można od na pszok zawieźć w ciągu roku pięć litrów yy, oleju. Także będziemy robić jeszcze trochę zmianę w, w oleju w samochodzie i wtedy i wtedy się zawiezie ten olej. Teraz, Wojtek, tak, bierzesz szmatkę, dalej, tata będzie ci wszystko mówił, co trzeba robić. Tutaj ładnie proszę to wyczyścić. Widzisz, że tu mamy trochę zapocone, będziemy musieli tą maszynę ładnie ogarnąć. Tam nie. Wycieramy tylko tutaj to, zobacz. Tutaj koreczek. Tu ładnie tak wycieramy koreczek i przykręcasz. I przykręcaj ten korek spustowy.
No.
Raz, dwa. Tutaj masz klucz. Przykręcaj kolej.
Mnie jest potrzebny klucz.
Korek spustowy przykręcaj i zaraz będziesz tutaj olej lał. Ustawimy tutaj ją ładnie, żeby ona była w poziomie. Ładnie przykręć. Pięknie. I klucz bierz i przykręcaj. Ja tutaj nic nie będę robił, ty będziesz robił wszystko.
Nie.
No, ja cię tata się nauczy.
Ja nie będę, ja nie będę robił, bo to będzie na pewno głośno.
Nie będziesz robił? Nie będzie głośno. Dobra, jak nie, nie idzie, to kluczyk bierz. Kluczykiem i ładnie przykręcaj. I lejemy olej. Musisz umieć takie rzeczy. Tata wszystko to, co będzie wiedział, to tata cię wszystkiego nauczy. Musisz przytrzymać końcówkę tutaj, żeby ci, wiesz, nie spadło z tego. Tutaj sobie przytrzymaj jedną rączką. Tą, tą, tą rączkę na dół. Nie, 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 synek. Tą rączkę tutaj na dół weź, a drugą rączką tu przytrzymaj, żeby ci nie spadło z nakrętki. O. I mocno na dół. Nie, za daleko pojechałeś, bo nie dasz rady. Czekaj, tata ci pokaże, zobacz. Z powrotem. Czekaj. I teraz mocno na dół, na dół. Nie ciągnij do góry. Na dół, na dół. No. Mocno. Z całej siły.
Dobra. Elegancko. I mamy przykręcone. Teraz lejemy olej. Arty, nóweczka. I Wojtek wlewa. Widzisz, Wojtek, ile było tutaj oleju? Ja myślę, że tą, tą butelkę można śmiało całą, całą wlejemy i wtedy sprawdzimy na miarce. Tata ci pokaże, jak to się sprawdza olej. Dawaj, wlewaj ładnie tutaj do silnika, tylko nie porozlewaj.
Cały Wojtek oczywiście.
Już do M Z wlewałeś, to będziesz wiesz, jak to się robi, tak? Pięknie. Tak ładnie, żebyś nie rozlał. Ostrożnie. I całą bańkę wlej. Ostrożnie, żebyś nie przelał, synek. Pomału. Idzie? Pomalutku. Wszystko wylej z bańki. Całą miarkę wyczyść papierem. Dobra. I teraz włóż ją tutaj ładnie. Włóż. Ładnie przykręć. Przykręć. Musisz przykręcić, synek, w drugą stronę.
No to w końcu to.
Tak. Ładnie przykręcimy. I zaczekamy chwilę i zaraz odkręcisz i sprawdzimy, żeby się ten olej, wiesz, tutaj cały rozprowadził.
Liczę do dziesięciu.
Tylko musimy mieć maszynę w poziomie.
Jeden, dwa,
Widzisz? Ona tak by musiała być.
cztery, pięć, sześć.
Nie, nie, to nie musimy nic liczyć. Tylko żeby ona była mało wiele w poziomie. Tutaj trzeba by coś do przodu podłożyć. Czekaj, czekaj, ja tutaj podłożę do przodu klucz.
Już? Ja na klucza przed chwilą naplułem.
Jesteś łobuz. Dobra. Jest maszyna w poziomie? Jest w poziomie. Odkręcaj i sprawdzamy, ile jest oleju.
Mm.
Odkręcamy.
Mm.
O. I odkręcamy i tata zaraz ci pokaże wszystko, co tam trzeba sprawdzić.
Ile olejuśku.
Ile jest oleju?
Nie ma nic.
Widzisz, jak dotykasz palcem, ten olej jest czyściutki, nawet go nie widać. Jest na palcu olej? No właśnie. Dlatego teraz trzeba wyczyścić miarkę i jeszcze raz sprawdzić.
Ej, poczę, poczę, poczę.
To jest bardzo ważna rzecz. Olej w silniku to jest podstawa. Pamiętaj, tak samo w samochodzie. Przed jakąś dalszą podróżą co jakiś czas trzeba sprawdzić, czy jest olej w samochodzie. Bo jak tego nie będziesz pilnował,
To mi się rozwali samochód.
to ci się rozwali samochód, dokładnie. No i dobra, olej mamy uzupełniony. Wojtek, chodź tutaj! Zrobimy pierwsze uruchomienie, zobaczymy, czy tam maszyna odpali, bo Wojtek mówi, że to jest złom, że to tata zobaczy, że to będzie złom, nie będzie działało. Mnie nie stresuj. Chodź dalej! Chodź! I robimy pierwsze uruchomienie. To tutaj będzie chyba od pracy. Tutaj nie wiem, czy to będzie ssanie. Jak tutaj z tym ssaniem, to ja nie wiem. Dobra, na razie zrobimy tak i spróbujemy.
Wiesz, ona też nie ma paliwa, nie? Działa! Widziałeś?
Ale cichutka!
O, widzisz?
Mogę podejść?
Damy jej trochę gazu. Pokaż, jak ładnie chodzi. Zobacz, nawet nie kopci. Zobacz, się trzęsie. Elegancki sprzęt będzie.
Będzie!
Także maszynę się udało uruchomić bez najmniejszego problemu. I teraz jedziemy tam na działkę do nas i zaraz zrobimy próbę w polu. Nie, Wojtek?
Tak.
Dobra, Wojtek, trzymaj.
Ale fajnie.
Nie chcę jechać. Czekaj, coś tutaj trzeba przestawić chyba to koło. To koło trzeba przestawić, Wojtek.
Dawaj!
Przekręć się do góry.
Aha, jak to będzie szło? O! Ciężko?
To jakieś takie małe obroty. Nie, tutaj trzeba zobaczyć, dlaczego ona ma takie małe obroty.
Ja się zakopałam.
Nie, tutaj trzeba przeprowadzić jakieś regulacje.
Nie.
Zaraz Zbierać, to trochę podwiązałem, bo ona stawała. Zobacz. Kurde, jak Makira.
Natalia przyjmuje pielgrzymkę pięćdziesiąt siedem J, żeby
Tak to ma.
Natalia
Idź.
Teraz to idzie, to mi się podoba taka robota.
Tego na pewno nie przebiję.
Lub torpeda. Zaraz Wojtka bryłę rozjedziemy.
Nie rozjedziesz tego! Ani mi się dasz! Nie rozwalisz tego nigdy! Kosiarka ci spali!
Widziałeś, jaka jest mocna maszyna?
Łe!
Dobra.
Ja chcę!
No dawaj, chodź. Mocno przytrzymać, dawaj tu. No. No tu jesteś. Dawaj. Tu skręcamy, skręcamy.
Kolenelu!
Mocno, mocno, skręcamy, raz, dwa. Mocno, mocno. Wojtkowi nadepnąłem na buta. Popraw buta i będziemy jechać dalej. Nie? Nie jedziesz? To ja jadę. Panie i panowie, tak to wygląda. Luks. Normalnie luks torpeda. Jestem zadowolony. Już żałuję, że dawno nie kupiłem takiej maszyny. Zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Tutaj się przeszłem tak, żeby po prostu nie było widać śladów. I całam tutaj właśnie teraz tutaj ten nasz areał małżonce ładnie tak zrobię. I zaraz będziemy sadzić cebulkę. Początkowo tutaj, jak widzieliście na filmie, jak małżonka nagrywała moja, to kiepsko to szło, wszystko stawało. Próbowałem tutaj podciągnąć po prostu pasek. Pewnie się ślizgał i to wszystko tutaj stawało, ale tutaj już nie miałem regulacji, ale tutaj sobie wyregulowałem tą szpilką. No i, no i co mam wam powiedzieć? No widzicie sami, jak to, jak to wygląda. Bryły, to, co, o to, o, to o co mi chodziło, tak? Że te bryłki są ładnie rozkruszone, ziemia taka fajna, pulchna, która będzie przepuszczała wodę. Super, no ja jestem naprawdę zadowolony, także jakby się ktoś zastanawiał nad takim sprzętem, To brać, kupować i, i się nie oglądać. Jeszcze mam plana, w planach dokupić do niej taki adapter do wertykulacji trawy, ale to Wam pokażę, załóżmy w następnym, w następnych jakichś odcinkach, tak? Na razie to no jestem zadowolony. Super. Ja lecę tutaj jeszcze raz, bo zaraz będziemy sadzić cebulę, także no super, naprawdę nie spodziewałem się, że to aż będzie taką fajną robotę robiło. Chociaż no można powiedzieć, że to taka maszyna dla leniucha, ale, ale naprawdę fajna. Fajna maszyna, cichutko chodzi. Myślę, że to też dużo paliwa nie będzie paliło. Nie wiem, ile tutaj ona mogła spalić. Trochę tego paliwa wlałem, bo też za dużo nie miałem. Z pół litra jak tutaj spalę na tą całą działkę i trzy razy to przejadę, no to chyba nie jest dużo. A tak zawsze musiałem grabkami tutaj cudować, ładnie to wyrównać, a tak tą maszyną fajnie przemieszam. Chociaż muszę wam powiedzieć, że kopanie to kopanie, bo tak, żeby tym kopać i to, to nie wiem, to ja jakoś tego nie widzę. Musi być przekopana, a na wiosnę wtedy tylko ładnie tym sobie przelecieć i, i luks. Luks torpeda. Dobra, ja się biorę ostro za robotę. Dziękuję wam bardzo za uwagę. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.